Znamy? Za ręce go idzie do góry. Kochani, kochani, to, to dla Stanisława sto lat nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tematu.
A my tu mamy kwiaty dla Stanisława.
Bardzo prosimy po połowie, żeby było pełno w głowie. Panie piją po całym, żeby myślały w nocy o tym małym. Ojejku, co ja tu mówię?
Mały, no właśnie o czym?
No widzisz, jak mi się, wyr... jak mi się wyrwało.
Janek, dobrze, sprzedał się bogato. Zobacz, jak się ucieszyły, a ty mówisz.
Już się, ja się trzęsę.
Kwiaty dla Stanisława.
Kobiety jak się ucieszyły.
Proszę Państwa,
Dużo zdrówka, Stasiu. Werwy takiej, jakiej masz.
Pójdź do mnie, wuju.
Sto lat życia i co sobie życzysz?
Tylko...
Pociechy z wnuków.
to, to jego stres.
Spełnienia marzeń.
I zdarzeń.
Co najlepsze i mocnych zdarzeń. Mocnych.
Kochani, gdy jest, gdy jest polane, to szable w dłoń i śpiewamy głośno. Spodnie poprawiamy, bo spadają. No. Nie mają się na czym trzymać. Przy nogawce jest przywiązanej, no i nie ma się jak spodnie trzymać. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Stanisław! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam. A Anastasio niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech się z nami napije, napije.
Dla Stasio, niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech, niech się z nami napije, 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 napije. A jak Stasio nie może, nie może, nie może, no to Jadzia pomoże, pomoże. A jak Stasio nie może, nie może, nie może, nie może, nie może, no to Jadzia pomoże. A jak Jadzia nie może, nie może, nie może, to wszyscy goście pomogą. <laughs> Wszyscy znajomi niech żyją, niech żyją, niech żyją, niech się ze Stasiem napiją, napiją. Wszyscy znajomi niech żyją, niech żyją, niech żyją, niech żyją, niech żyją, niech żyją, niech się ze Stasiem napiją, napiją. Bo to rodzina Stasia, wszyscy prawie.